Cześć, witajcie, z tej strony Marta Zaborowska, witam serdecznie na kanale Craftveny. Dzisiaj mam dla Was kolejną inspirację, nietypową jak dla mnie, bo zrobimy sobie layout. Póki co pokazuję Wam głównych bohaterów dzisiejszego layouta, czyli papier marki A B Studio. To jest kolekcja I Love You to the Moon and Back, arkusz numer siedem i ten arkusz kupicie u nas w pojedynczych arkuszach na sklepie. I też przypominam, że wszystkie produkty, które użyję w dzisiejszym filmie, podlinkuję Wam w opisie poniżej filmu. Tutaj widzicie tekturkę, w sumie Martę Mintay Papers, takie duże okiennice i to one są tutaj główną przyczyną dzisiejszego mojego filmu. Otóż nasza ambasadorka Ania Szczepaniak, Papierowa Przygoda, która tydzień temu gościła na setnym live'ie, tak niespodziewanie mnie odwiedziła i podczas właśnie tego live'u rzuciła mi wyzwanie na wykonanie pracy z tymi okiennicami i ja wzięłam się szybko do pracy, bo w ciągu tygodnia udało mi się coś przygotować i stwierdziłam, że te okiennice najbardziej pasują mi właśnie do wykonania layoutu. Stąd dzisiejszy projekt. Layout. Będzie trochę mediowo, ale już zaznaczam od samego początku, że ja mediowa totalnie nie jestem. Jak wiecie, tworzę różne prace, raczej w mediach określiłabym się jako początkującą, dlatego tutaj są moje sposoby, moje, moje metody może prób i błędów, ale oczywiście wszystko tutaj Wam opowiem, co robię krok po kroku. Okiennicę sobie otworzyłam właśnie z paczki i wzięłam jedną okiennicę, drugą zostawiłam na potem. Pomalowałam ją na samym początku białym gessem. Moje media to głównie media marki Finnabair i Prima Marketing. Też Wam je podlinkuję w opisie do filmu. Bardzo lubię produkty marki Finn, bo wydają mi się przede wszystkim bardzo, bardzo dobrej jakości. Pędzle, których używam i które widzicie w tle, to również pędzle z właśnie Finnabair. Poleciła mi je bodajże Asia Szczurowska i naprawdę się na nich nie zawiodłam. Są świetnej jakości, włosie nie wypada i praktycznie nic z nimi się nie dzieje, nie twardnieje mi końcówka, pomimo że tylko czyszczę ją w sumie gorącą wodą.
Okiennice podsu- troszeczkę suszę nagrzewnicą, ale też odkładam je na bok, a w międzyczasie zajmę się moimi odlewami z żywicy. I są to odlewy z dwóch różnych foremek. Ta ramka to jest foremka bardzo stara. <laughs> Mam ją już od bardzo, bardzo dawna i nawet nie wiem, w jakiej firmy ona jest, także przepraszam, ale Wam tego nie podam. Natomiast listki są też starszej foremki, ale jest to forma z Primy Marketing. Oczywiście pokrywam je też białym gestem, takim już mniejszym pędzelkiem. No i też je przygotowuję w ten sposób do późniejszego pokrycia woskami. Tak na dobrą sprawę, jeżeli chodzi o produkty, o odlewy z żywicy, ja dopiero tutaj stawiam swoje pierwsze kroki. Nie jestem zadowolona tak zbytnio z efektów, więc chyba muszę ćwiczyć jeszcze więcej i więcej ich robić. I mam taką nadzieję, że im więcej ich wykonam, im więcej wosków będę używać, tym lepiej mi to pójdzie. Zobaczymy, jak będzie. Dobra, tutaj już pomalowane mamy wszystko na biało i czas na kolejne suszenie. Listki pokrywam jeszcze kolejną warstwą gessa, tak żeby ono dokładnie wszędzie się znalazło, żeby nie było tutaj żadnego miejsca, które nie jest pokryte właśnie tym zabezpieczeniem. I jak widzicie, to samo robię z ramką, pokrywam ją drugą warstwą białego gessa, tak żeby każde miejsce było właśnie nim pokryte. Ja też zapomniałam o bokach tych foremki, a boki też będą widoczne na mojej pracy. Dlatego jeszcze raz właśnie pokryłam całość. Dobra, na razie formy, a raczej odlewy z żywicy poszły na bok, one tam się spokojnie dosuszą, bo słyszałam, że muszą porządnie wyschnąć, zanim się nałoży na nie woski. I przechodzę do dalejszej zabawy z moją okiennicą i pokrywam ją farbą właśnie od Finnabair z kolekcji Art Alchemy. To jest farba metaliczna, dwutonowa, właśnie w przepięknym takim delikatnym brązowym odcieniu. W sumie mam ją dosyć chwilę, tą farbę, a tak na dobrą sprawę użyłam chyba jej po raz pierwszy tutaj.
Z reguły boję się tych, boję się, może to za duże słowo, ale z reguły używam raczej produktów matowych. Takie bardziej mi się podobają, bardziej mi się podoba efekt matowy, a tutaj postawiłam właśnie na trochę błysku i się nie zawiodłam. <laughs> Także bardzo mi się podoba odcień tej farby i to, w jaki sposób, jak fajnie pokrywa, jest kryjąca, bo tutaj wystarczyła jedna warstwa tak na dobrą sprawę i całe okiennice mam pomalowane. Ja też tutaj chciałabym zwrócić uwagę, że ten efekt taki niedomalowania w niektórych miejscach mojej okiennicy jest zabiegiem celowym. Chciałabym, chciałam, żeby ona nie była taka idealna, dokładna. Właśnie chciałam, żeby miała przetarcia, żeby wyglądała, jakby była już taka starsza, troszeczkę zniszczona. I też jeszcze, na, co za chwilkę zobaczycie, ja też tutaj po wysuszeniu dodatkowo jeszcze dam jedną, jak gdyby taką cienką, może nie warstwę, a maziaję z białego gessa. Po kolejnym suszeniu i wyczyszczeniu delikatnie biurka z od farb, czas na rozpoczęcie przygody z kompozycją na moim layoutie. I tutaj um, zaczynam układać już kwiatki. Podłożyłam pod zdjęcie również wcześniej wykonaną ramkę z żywicy, pomalowałam dodatkowo woskiem. I teraz z kwiatami tutaj będę długo walczyć, bo na początku zdecydowałam się na te jasne kolory, potem je zamieniłam, ale to zobaczycie za moment. I jednak chciałam tutaj kilka słów powiedzieć na temat zdjęcia, które wybrałam do tego layoutu. Jest to zdjęcie z Gdańskiej Starówki, zdjęcie Neptuna.
Ono bardzo mi tu kolorystycznie podpasowało, ale też jest dla mnie takim symbolem. Nie wiem, czy wiecie, ale ja właśnie pochodzę z Gdańska. Urodziłam się w Gdańsku i tam większość swojego życia mieszkałam. Uczyłam się, studiowałam, e, robiłam tam wszystko. E, I muszę przyznać, że mieszkałam, mieszkałam zaledwie dziesięć minut takim szybkim krokiem od, od samego centrum, od Starówki. I razem z rodzicami i siostrą co tydzień bywałam na Starówce. Zawsze w niedzielę mieliśmy taki rodzinny spacer. I do dziś kocham Gdańsk i do dziś on mi się nie znudził i ile razy bym tam nie była, za każdym razem się nim zachwycam i odkrywam piękne, nowe miejsca. Więc jeśli jeszcze nie było Was nigdy w Gdańsku, to polecam serdecznie chociaż na taki dłuższy weekend na wycieczkę. A przy okazji zaznaczam, że Kartuzy są bardzo blisko Gdańska, to zaledwie trzydzieści parę kilometrów, także można wpaść do Craftveny po drodze. <laughs> I naprawdę Gdańsk jest warty, warty każdego dnia. I ja będę ten sentyment do Gdańska miała już pewnie na zawsze w swoim sercu. Stąd właśnie stwierdziłam, że na tym layoutie będzie znajdował się Neptun, chociaż on nie jest moim ulubionym takim miejscem w Gdańsku, a zaraz dwór Artusa, który stoi bardzo, który jest umieszczony, który stoi, <laughs> jest za praktycznie Neptunem. Dwór Artusa jest niesamowity, słuchajcie, zarówno z zewnątrz, z zewnątrz wygląda przepięknie, jest zupełnie inny, jakby nie pasował do całej starówki, ale w środku, jeżeli będziecie w tym Gdańsku, to naprawdę polecam Wam zobaczenie środka dworu Artusa, bo naprawdę warto. Dobra, przechodzimy do skrapowania. W międzyczasie chyba zdjęłam, wymieniłam kwiatki, zdjęłam je wszystkie i rozpoczynam klejenie. Tą ramkę z żywicy przyklejam na żel medium. Oczywiście od Finnabair. Żel medium jest takim dobrym klejem, bardzo dobrym klejem. Jego zalety są dwie. Po pierwsze jest bardzo mocny, więc wszystkie takie elementy cięższe, większe, ale niekoniecznie większe, no wszystkie cięższe elementy z łatwością nam się przykleją do pracy. A druga, moim zdaniem, zaleta jest to, że on nie wysycha tak od razu, więc mamy jeszcze możliwość tutaj pozmieniania sobie tych elementów, miejsca umieszczenia tych elementów, bo żel medium potrze- potrzebuje troszeczkę czasu, żeby wyschnąć. Zdjęcie umieściłam dodatkowo na tekturce, tak żeby ono było jeszcze wyżej, było takim centralnym elementem tego mojego layoutu i też żeby właśnie ta tekturka spowoduje to, że to zdjęcie zostało takie bardziej twarde, nie będzie mi się tutaj wypaczać. Po raz kolejny walczę z kwiatami i je tutaj też będę układać. Jak widzicie, zrezygnowałam z tych pomarańczowych kwiatków, które miałam je na samym początku przygotowane.
U mnie tak to bardzo często jest, że kwiaty no, muszą znaleźć się na mojej pracy, ale bardzo często też właśnie z takiej pierwszej idei, którą gdzieś tam mam w głowie z pierwszego pomysłu, często szybko rezygnuję i szukam innych kwiatków. Na całe szczęście mam ich całą masę w domu z różnych kolekcji i też do layoutu bardzo często nie używam pełnego zestawu, a raczej właśnie takich pojedynczych sztuk, które gdzieś tam mi zostały z pozostałych, z pozostałych prac. I tak te turkusowe kwiatki to są jedne z starszych kolekcji, gdzieś tam, które miałam, a chyba te różowe z świątecznej kolekcji Primy Marketing. E, dobra, już jestem zdecydowana na te kolory kwiatów, dlatego też za pomocą szpatułki nanoszę sobie żel medium. Mogłabym to robić już tutaj też na kleję, ale skoro mam żel medium przy sobie, no to e, robię, e, przyklejam kwiaty na żel medium. E, tam w rogu zdjęcia widzicie takiego dużego motylka. Ten motylek dostałam od Asi Szczurowskiej. Asiu, bardzo dziękuję. Jak widzisz, e, wykorzystuję materiały, które od Ciebie dostaję. Bardzo, bardzo dziękuję. Za tego motylka jest przepiękny i fajnie będzie wyglądał tutaj na tej pracy. E, oprócz kwiatków znalazły się tutaj liście. Liście to są z P trzynaście, liście tekturkowe. One mają taki fajny grawer. Bardzo myślę, że warto zwrócić na nie uwagę, na te listki. One są też u nas na sklepie. I daję tutaj praktycznie cały zestaw tych listków. One fajnie właśnie komponują się z tymi kwiatami i fajnie wypełniają takie puste, puste przestrzenie. E, dobra, to główne elementy layoutu są już na swoim miejscu. Czas na e, takie mniejsze dodatki i delikatne wykończenie. E, Nanoszę, w tym celu będę używać w ogóle art stonesów od Finnabair, czyli tych małych takich kamyczków a la styropian, a je będę umieszczać, przyklejać również za pomocą żel medium. I to, co widzicie teraz, to co robię, to właśnie za pomocą takiego cienkiego, cienkiego pędzelka nanoszę w niektóre miejsca żel medium, a następnie za pomocą łyżeczki z Nuvo wrzucam na te miejsca moje art stonesy. To są art stonesy akurat średniej wielkości, a za chwilę dodam też również takie te najmniejsze, najdrobniejsze. Muszę przyznać, że odkąd mam te kamyczki, może nie często nie, ich nie używam, ale wydaje mi się, że one naprawdę idealnie, świetnie wykańczają każdą z prac i właśnie te wszystkie takie puste przestrzenie, które nawet czasem wyglądają głupio, one świetnie je maskują i naprawdę jest to fajny zabieg, prosty, I tak jak wspomniałam, efektowny. Tutaj nanoszę po raz kolejny żel medium właśnie dla tych całkiem drobniutkich e, mikrokuleczek. One są naprawdę, mają po jeden do dwa milimetry średnicy, więc to są naprawdę takie maleńkie, male, maleńkie kamyczki. I całość oczywiście strzepuję nad tacką. Polecam Wam takie tacki plastikowe, też je znajdziecie w sklepie u nas. One mm, niwelują ilość tych artstonesów rozłożonych na całej macie. Właśnie większość z nich trafia jednak do tej tacki. Czas na kolejne ulubione moje produkty od Finnabair, czyli Art Pebbles. To są takie przezroczyste półperły. Bardzo fajne, dają taki efekt. Też już mi się kończą niestety, będę musiała sobie to kupić. I perełki. Perełki szklane od Primy, one są niesamowite. Jeżeli jeszcze nie mieliście ich w swoich rękach, to naprawdę Wam polecam. One naprawdę przepięknie się mienią, przepięknie błyszczą i no świetnie wyglądają też na pracy. Ja chyba mam w swoich zbiorach trzy zestawy kolorystyczne. Tutaj idealnie właśnie te niebiesko-zielonkawe świetnie mi się dopasowały do całej kolorystyki tej pracy. Na samym końcu dla wykończenia już delikatnego e, zabieram się za gesso i pokryłam delikatnie właśnie kwiatki i inne elementy, tak żeby one nie były takie, żeby bardziej były spójne może z całą okiennicą i z całym papierem. A tutaj na samym końcu tego nie zobaczycie, to jest krakle. Krakle dodałam na właśnie okiennicy i na motylku oraz na papierze. Skończone. Projekt skończony. Ja jestem zadowolona z efektu końcowego. Przypominam, że jestem początkującą w mediach, także mam nadzieję, że też Wam się to spodoba. Bardzo dziękuję Wam za dzisiaj i mam nadzieję, że zostaniecie na naszym kanale dłużej.